And I am yours. We are one as you open up my heart. Running out of air.
Witam, z tej strony Mikiton jedenaście. Na prośbę widza kręcimy film pod tytułem Opis gatunku Sphodromantis Aurea. Jest to osobnik dorosły, jest to samica Klara. Zresztą znacie ją chyba z karmienia. Złożyła trzy kokony, ale strasznie jest gruba, więc myślę, że złoży czwarty, aby nie była jagodzianką, czyli pusty dla początkujących. Po prostu znajduje, po rozkrojeniu on jest cały czerwony w sobie, nie ma, powiedzieć, małych modliszek. Dobra, przygotowałem sobie ściągę, żeby o niczym dla was nie zapomnieć. Eee, I będę czasami zerkał, żeby was to nie irytowało. To zaczynajmy. No, jest to Sphodromantis Aurea, mm, polecana dla początkujących hodowców, yy, ponieważ nie ma problemu z karmieniem. Zje wszystko, co się jej da, znaczy żyjące. Eee, co by jeszcze powiedzieć, sobie zerknę. No, występowanie występuje w Afryce Wschodniej. Eee, ubarwienie od zielonego, od jasno-zielonego, ciemny brązowy, brązowy, jasno-brązowy. E, można rozpoznać po dwóch plamkach na skrzydłach. E, w subimagos są tylko takie zalążki skrzydeł, a o tym dalej powiem. E, wielkość, samiec jest od sześciu i pół centymetra, samica do siedmiu, nawet dziesięciu się dorasta. Ona nawet, sobie przygotowałem linijkę, ona ma dokładnie, żeby was nie okłamać, samego ciała ma dziewięć centymetrów. Od końca odwłoka po sam czub, czubek głowy. No, yy, długość wiecu, yy, znaczy długowieczność. No one niestety krótko żyją, bo są owadami, no w sumie nie każdy owad krótko żyje. Dajmy na to muszka owocówka czterdzieści osiem godzin, dwadzieścia cztery, dokładnie teraz nie, nie chcę was okłamać, ale coś w tym stylu. Samiec żyje mniej więcej sześć osiem miesięcy, w tym jest trzy miesiące w stadium imago, czyli imago to jest takie coś, osta- ostatnia wylinka, czyli jest już dorosły i żyje trzy miesiące w stadium dorosłości. Samica żyje od znaczy do dziewięciu do jedenastu miesięcy, a w tym pięć miesięcy imago. E, trudność w hodowli. Jest ona prosta, bo może być temperatura pokojowa. Skraplam ja jej co dwa dni takim psikaczem, zaraz pokażę, mam w sumie dwa. Jeden taki, nie wiem czy widać, kupiłem go za dwa pięćdziesiąt w Ikei czy Castoramie, a drugi mam taki, on ma taki wiatraczek, ponieważ yy, stosuję go też do patyczaków, bo on ma bardzo fajny, znaczy nie leje kropelkami, tylko właśnie robi taką fajną piankę, znaczy nie piankę, taką mgiełkę.
Mm, co by jeszcze tu powiedzieć? Karmienie. Karmię mączni, znaczy mniejsze osobniki L jeden, L dwa, L trzy, nawet L cztery karmi się muszkami owocówkami, wylęgiem świerszcza, małym wylęgiem karaczana tureckiego, większy już mącznikami, mącznik młynarek. Jeżeli by ktoś tam nie wiedział, sobie wpiszcie na YouTubie czy tam Google albo terrarium kropka p l. E, większe osobniki supimago, w sumie supimago można karmić małymi drewnojadami albo już dorosłe dużymi drewnojadami. Potem jeżeli jeden duży drewnojad jest za mało, to jeszcze daje małego mącznika. Dobra, dalej. Hodowla, temperatura to jest w dzień dwadzieścia cztery dwadzieścia osiem stopni Celsjusza, w nocy dwadzieścia dwadzieścia cztery, no temperatura pokojowa po prostu, w zimę nawet pod lampą jej nie trzymam, bo jest u mnie w domu ciepło. Yy, wilgotność w dzień pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni, w nocy sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Jeżeli widzę, że modliszka długi czas nie składała, yy, znaczy nie zdejmowała z siebie skóry, czyli wylinki, psikam wieczorem, bo po prostu łatwiej się je zesunąć, tylko też nie można przesadzić z wilgotnością, nie ma mieć bagna, albo ja, ja preferuję ręczniki papierowe, bo tylko zwijam i daję nowe, e, bo po prostu wtedy wylinka się do niej skleja i modliszka nie ma jak się z tego uratować, bo ma za wilgotno i po prostu ginie. Miałem takie dwa przypadki jeszcze, jak zacząłem dopiero początki hodowli modliszki, nigdy, nigdzie tego nie znalazłem na żadn-, w internecie, w żadnej książce. Mówię, dużo czytajcie o tym gatunku i jeżeli chcecie zac-, zacząć, za-, zacząć hodować, przepraszam. Pokarm już mówiłem, hodowla grupowa. W hodowli grupowej mówię, niewskazane, ponieważ one są strasznie, kani-, znaczy są strasznymi kanibalami. Zaraz po wykluciu kokonu trzeba, nie, ma się jeden dzień, żeby wszystkie powyłapywać. Tak, tam kilka zawsze ucieknie, ale one zdechną. No, to jest hodowla grupowa. Rozmnażanie, dymorfizm płciowy. Yy, można ro-, rozróżnić już samca czy samicę przy trzeciej, czwartej wylince. Słyszałem, że ktoś przy drugiej, ale nie wierzę w to zbytnio. E, samiec ma zwojów, tutaj może się z dołu widać, tylko u niej akurat nie widać, bo ona jest tak, leży mi na ręce. E, samiec ma osiem segmentów, a samica sześć segmentów. E, u samca ten ostatni segment u samicy jest dzielony na dwa. E, dojrzałość płciowa. Samiec e, dwa trzy tygodnie po lnieniu na imago, no tak samo samica dwa trzy tygodnie po lnieniu na imago. Może uśmiech do kamerki, Klara. No, Hop. E, czas kopulacji. No u mnie się kopulowały cztery godziny, ale mówię tak od czterech, trzech do nawet dziesięciu, osiemnastu godzin. Yy, no i tutaj to już by było wszystko. Mówię, po, dla początkujących jest to naprawdę fajna modliszka, nie tak samo jak Deroplatys lobata, którą pokazałem w całej hodowli, bo nimi trzeba karmić, yy, można powiedzieć, owadami, które latają, bo yy, Deroplatys lobata, można powiedzieć, nie trawi o, yy, nie ooteki, yy, tylko tego, przepraszam, zapomniałem nazwy, chityny, dziękuję, a, y, wiśnia, no wyleciała mi nazwa, no i to są po prostu zwierzęta latające, znaczy nie latające, one po prostu jedzą latające. A jeszcze bym zapomniał, Każ-, każdy imago ma skrzydła, samica nie lata, ale samiec mógłby przelecieć, nie wiem, metr, półtora, no. Subskrybujcie, lajkujcie, łapka w górę, łapka w dół, jak wam się podobało. No i uczęszczajcie, nie, na nasz kanał. I polecam sklep Lucky Terra. Na razie.